Cześć, jestem Hania. Dzisiaj będziemy otwierać tortille cutetitos razem z Zosią! Cutetitos to są takie zwierzaczki pluszowe i one są zawinięte w kocyk przypominający taką tortillę. I potem jak się to rozwinie, to można na nowo to złożyć. I Zosia otwiera 4, a ja 4. Nożyczki daj, nożyczki. No, daj nożyczki. Teraz posprzątaliśmy cały stolik i będziemy na razie otwierać po jednym, żeby nie było bajzlu. Zosia jeden. A w trakcie jak będziemy otwierać, Wam trochę o nich opowiem. I ja jeden. Otwieramy, Zosia. A ja Wam o nich poopowiadam. Te zwierzaki jako tortille mogą mieć smaki. Jest łagodny. Poczekaj! Zosia ma takie coś, z takiego czegoś. A tu są dwie niespodzianki i ona chyba ma teraz tą niespodziankę. Zosia ma misia. I to jest smak bardzo ostry. Żółta ta papryczka oznacza, że jest łagodny. Katito. Teraz ja otwieram. A Zosia śmieć tu może już sobie jednego przygotować. Przygotuj sobie albo... <laughs> Zosiu, co on tańczy. Teraz ja otwieram, zobaczymy, co mi się trafi. <laughs> Co to jest za foka? <laughs> Co to jest za foka? To jest leniwiec, nazywa się Spedito. Ej, patrzcie. Tak, to jest ten. I zobaczcie, on tutaj ma inne imię. Tutaj ma inne imię i tu ma inne imię. Ja ich będę nazywała tak, jak jest napisane na pierwszej stronie. I właśnie na tutaj są zawsze takie papryczki. I one oznaczają właśnie, jak mówiłam, czy jest ostre, łagodne, bardzo ostre i średnie. I właśnie jak to się czyta? Slotito jest ostry.
Drużyna ostrych. Ten jest bardzo ostry, a ten ostry. A i tak wyglądają te tortille. Prawdziwe, nie? Robimy tort. Kolejny. Z Zosią. W kolekcji można zebrać 12 takich pluszaczków. Ja na razie nie otwieram, czekam na Zosia. Widzicie? Zosia, jakie podejście. Zosia. 3, 4. Króliczek! A Zosia ma misia, trzeba ich trochę wytrzepać. <gasps> Jaki słodki. Trzeba ich trochę wytrzepać, bo się trochę z tej tortilli tak... Chyba i tak. Jaki słodziaczek! Jaki słodziaczek! On jest taki... On jest średni. Zosia ma ostry, Zosia ma same ostre. Zosia ma taki misiu, czekaj, musimy go wstrzepnąć. Twój się nazywa Burrito. Burrito. To jest taki Zosia ma misia, który jest ostry. On ma takie w ogóle słodką mordkę. Zosia ziewa sobie. A ja mam króliczka, który nazywa się Banito. I on jest średni. Czyli taki, wiecie, 50-50. Tak. Dzisiaj wam pokazuję, że jest fioletowa papryczka, czyli jest średni. Pamiętajcie o tym. Jeszcze raz pokażemy wam nasze słodziaczki. Fajne, nie? Tort. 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 Nie no to. Aha, tort. Zosia robi tort. Dobrze. I to są właśnie takie karteczki. One są właśnie fajne, bo one są takie... Można się nimi fajnie bawić. On ma na imię, ten ta chihuahua, Pepito. A ten kotek to jest Lakito. Ja bym bardzo chciała mieć tego. Świnkę. Może będzie, może nie będzie. Świnkę ja bym chciała mieć bardzo. Bo ta świnka ma taką fajny pyszczek. No Zosia, no nie zapomniałabym o Zosiujce.
Zosia znowu ma kotka. Zosia ma ostre kotki. Zosia ma same ostre kotki. O nie, ten jest łagodny. Zobaczcie. Ten jest łagodny. Tutaj ma taką pomarańczową. Poczekaj. Ma taką pomarańczową papryczkę. I to jest taki kotek. Wygląda jak tygrysek trochę. A ja mam lemurka. Despacito! Mam Despacito! Uhu! Mam Despacito, ale nie ma świnki. Mam Despacito. Nie, nie kłamię, nazywa się Despacito. Tu nawet pisze. One mają nawet urodziny! One mają urodziny. Despacito ma oktober, to był ten 20 października. Zosia ma tego, 21, nie? Tak. Zosia ma 21, a on ma 20, Zosia. I ten Zosi kociuś, kotek, ma urodziny 17 lutego. Tutaj pisze. U góry pisze name Pafsito i birthday, czyli urodziny, to wiadomo. Teraz wam wszystkich przedstawiamy, jak mają na imię i kiedy mają urodziny. Bo to ważne. Despacito ma urodziny 20 października i jest łagodny. I mamy jeszcze takiego pieska. Wcześniej otworzyliśmy, bo Zosia się i ja nie mogliśmy doczekać. I ten piesio. A nie wiem, zgubiłam. I mamy takiego pieska jeszcze. Ta tortilla możemy sobie tu... To jest hał-hał.
How?
No właśnie, a nie miał. I to jest taki piesek i on nazywa się Belito. I on jest łagodny. Łagodny jest. I nie pamiętam, kiedy ma urodziny, bo dopiero teraz to odkryłam. Chihuahuito. Pepito ma urodziny 14 maja. Chciałam powiedzieć 2 maja, bo ja mam 2 maja. A ten Chihuahua Pepito ma 14 i on jest Średni. Te tortille są bardzo fajne. Można... Zosia gotowała z tych tortilli już jedzenie. Dobrze. Lakito. Ostry. Smak ostry. Lakito ma urodziny august. Co to było august? January, February, March, April, June, July, August. September. Sierpień! On ma urodziny 17 sierpnia. On się liczy. Już wiem! Jest ich 12, bo jest 12 miesięcy i każdy ma innego miesiąca urodziny. Patrzcie, ile tortilli będzie wyżerka, że nie wiem co. Panda. Imię Frosito i ma urodziny september we wrześniu, 9 września. Tu robimy wieżę. Mój kochany króliczek! Ma urodziny 21 kwietnia. Hopito. Hopito. Ma na imię Hopito i ma urodziny 21 kwietnia. I on jest średni. Teraz Katito. 2 stycznia ma urodziny. Czyli ten. Ten ma... Nikt nie ma w marcu urodziny. Aha, pewnie ten. Może piesek ma w marcu. Ciekawe. On ma urodziny 2 stycznia i ma na imię Sweetito. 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 No właśnie ten kiciuś. Ten kiciuś ma urodziny. I teraz ostatni nasz kochany. On jest najlepszy. Ma urodziny Julie, to był ten January, February, March, April, June, July, May, April, nie. Po styczeń, luty, marzec, kwiecień, nie. January, February, March, April, June, July. Wszyscy. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. W czerwcu, 11 czerwca ma urodziny ten. Będziemy świętować! Świętować! Nazwa Cutetitos pochodzi od potrawy burritos. Burrito. I to jest właśnie to burrito.
Taki tortilla i w środku jest farsz. To może być mięso, jakieś warzywa, kukurydza, wszystko może być. I właśnie dlatego tu są różne smaki. To jest meksykańskie danie. I to czasami mogą być bardzo ostre. Z włoskim kucharzem meksykańskim. Kładziemy tortillę. Tata nam zawsze robi tortille czasami na kolację. Grzejemy to, tortillę. Wkładamy farsz. Naszym farszem jest jajo.
Zosia.
I zawijamy. O tak.
Josia.
Zosia.
Nie ma.
Czego nie ma?
Nie ma.
Wszystko jest. I tak. No i to mniej więcej powinno tak wyglądać. Zosia sprzedaje tortille, a ja pakuję. Banito. Hopito, zapomniałam imię mojego ulubionego króliczka. No, jak mogłam? I tak. Zawija się to tak. Witaj, Zosia, witaj, Zosia, witaj, Zosia.
Zosia, Zosia, ja się
Jak się masz?
ti
Wszyscy cię witamy, wszyscy cię kochamy.
mi socha, mi siosia,
Bądź wśród nas, bądź wśród
Zosia,
Witaj, Zosia, jak się masz?
ja
Moje ucho.
Zosia, ja, Zosia,
Hymn Zosi. Zosiasia!
Zosia.
Radzimy wam wyciszyć dźwięk. To jest Hopito. To jest nasz kochany, nie pamiętam. Speedito. A widzicie? Jak mu główka lata. A i tu są takie rzepiki. I w nie można zapinać właśnie. Bo widziałam, że się zastanawiacie, to kokardka. Cutetito.
To jest Zosi. Ten znak zapytania to jest Zosi. Nie? Widzicie? Zosia ma szczęście. Noski, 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 noski. Noski, noski. Noski, noski. <laughs> Przybył. Pokażę. Zosia tańczy wam. Nie, ja muszę to składać, a Zosia tańczy. Pokaż, Grzesiu, gdzie masz oko, gdzie masz ucho, a gdzie nos, gdzie masz rękę, gdzie masz nogę, gdzie na głowie rośnie włos. Klaśnij w ręce, tupnij nogą, kiwnij głową, tak i nie. Podnieś ręce, wyskocz w górę, razem zabawimy się. La la la, la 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 la.
Ja, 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 ja.
Sweatito. Teraz Frosita musimy zawinąć, on jest ostry. Będę dziś z nim spała. Frosito. Taki misiu. To jest tak. Penlink. To jest Lakito? Tak. Już się przestraszyłam, że nie ma go. No dalej, zawij się. No, weź tą łapkę. Jak to źle zawiniecie, to wam się nie złoży. To jest Lakito. Kito. Nasza chihuahua. To jest Pepito. Ten słodziaczek, on jest taki słodki. Te pluszaki są takie słodkie. Już mi to coraz sprawniej idzie. Despacito. Piszcie w komentarzach, jakie wam się najbardziej imię i zwierzaczek podoba. Pawsito. Teraz to jest Pawsito. Miau, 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 Pawsito. Taki. I nasz piesek o imieniu Belito. Zosiu, coś ty tu narobiła. On ma na imię Belito. Mi się to kojarzy z Belką. To
Potem weźcie po jednym ulubionym do ręki i zróbcie zakończenie ładne.
mi się najbardziej dwa.
Zosi też da jednego.
Dobra, Zosia sobie wybierze. Belito. A teraz bierzemy ulubiony jakiś. No. Mi się najbardziej, nie mam problem między tymi trzema. Dobra, te są moje trzy ulubione. A tobie jakie się najbardziej podobają? O! Zosi się najbardziej podoba kotek. Kotek, piesek i to, i misiu. Nie, Zosi się wszystkie <laughs> podobają. No dobrze, no weź już tego. No ten jest jeszcze słodziaczki. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa! I jeśli chcecie, jak zwykle, więcej odcinków z Zosią, przybij. Żółwik, zdechły, beczka, paróweczka. Więcej odcinków z Zosią, to piszcie w komentarzach i dawajcie łapki w górę. Pa!